Zemsta Evoxa.
Gdzie jesteśmy?
W miejscu, do którego teleportował nas Nate.
Jesteście w cyberwymiarze. Jestem potężny Scrozzle, a to jest moje królestwo. Pewnie jesteście głupimi awatarami. Troniki! Ja tu rządzę! Na kolana! O! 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 Litości!
Właśnie, że to ty pokłonisz się mnie, jasne?
O! Oszczędź mnie, błagam!
Milcz, muszę się wydostać z tego wymiaru.
Mogę ci pomóc. Mam nawet przy sobie teleport. Tyle, że padło zasilanie. Wybacz.
Znam sposób. Wiesz, co to? Morfix?
O, czysta morfenowa energia! Skąd ją macie?
Tam, skąd pochodzimy, jest jej pełno.
Jest go o wiele za mało, żeby przenieść do innego wymiaru kogoś takiego jak ty. Ale może wystarczyć na roboty lub awatary.
Muszę tam wrócić. Udaj się do ziemskiego wymiaru razem z nim i przynieś mi dużo Morfixa. Nie zawiedź mnie.
Jak rozkażesz. Ewoksie.
Więc ukrywasz się tu przed robotem o imieniu Vargoyle?
Wierz mi, gdyby Vargoyle ścigał ciebie, też byś się ukrywała. Zbudowałem troników, żeby mnie chronili.
Ja nie potrzebuję ochrony.
Tak, ostry z ciebie dzieciak, ale beze mnie utkniecie tutaj na zawsze. Haha! Ulepszyłem klucze, które znalazłem we wraku. Wystarczy, że umieścicie je w swoich morferach i bum! Przeniesiecie się. I co ty na to, chojraku? Lepiej nie każmy Evoxowi czekać. Ruszajmy!
Na razie.